Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Maciej na YouTubie. Przedstawiam Wam następujące zdrapki. Kieszonkowe, Kocham Zimę, Vegas, Różowe Złoto oraz Big siedem. Wkład na dzisiejszy odcinek to dwadzieścia trzy złote. Kto lubi zdrapki, zostawia łapkę w górę, a ja się zabieram za drapanie. No i zaczynamy od najtańszej zdrapki. W tym wypadku jest to kieszonkowe z numerem czterdziestym piątym. Zapraszam serdecznie do oglądania. Kto lubi zdrapki, to trzyma kciuki. Szukamy oczywiście pliku, pliku pod warstwą ścieralną. A czy się trafi plik? Zaraz zobaczymy. Mamy na sam początek worek, słoneczko, gwiazdę za dwa złote i ostatnia szansa, a była to truskawka. No i zobaczcie, W P to są dwie pierwsze literki, które potwierdzają nam, że wygranej w tej zdrapce niestety nie ma, dlatego szybciutko przechodzę do kolejnej zdrapki. Będzie to Kocham Zimę. Ta zdrapka jest z numerem osiemdziesiątym ósmym. Szukamy wygrywających liczb. Jeszcze sobie szybciutko tutaj sięgnę po pomoc. O, i już możemy drapać. Lecimy z tą zdrapką. Jakie wygrywające liczby się tutaj kryją? I będzie to liczba trzydzieści dwa oraz dwadzieścia dziewięć. Tych liczb szukamy. No i zobaczmy. Mam piątkę. Mam trzydzieści dwa, także pierwsza wygrana, zdrapka już jest. Oby tak dalej, oby tak dalej. Tutaj mam dwadzieścia dziewięć, więc kolejna wygrana. Zobaczcie, druga wygrana w zdrapce. Lecimy do kolejnej. No i proszę, jest kolejna wygrana, trzecia wygrana w tej zdrapeczce. Czwarta wygrana. I uwaga, piąta wygrana. Piąta wygrana. Potrzymam Was troszeczkę w niepewności. Tą zdrapkę zostawimy sobie na sam koniec. A teraz szybciutko przejdźmy do Vegas z numerem dwudziestym siódmym. Akurat dwudziesty siódmy numer. Myślę, że może ta zdrapka być szczęśliwa. Troszeczkę Wam przybliżę, żebyście to lepiej widzieli. I szybciutko szukamy trzech identycznych symboli. Trzy identyczne symbole, a mamy gwiazdę, drugą gwiazdę i niestety kufer, także w pierwszej grze się niestety nie udało. Lecimy sobie do drugiej gry. Będzie to dzwonek, siódemeczka, i puchar, także no zobaczcie, tutaj nie dali szansy. Księżyc, cytryna i cytryna. I ostatnia gra, pomarańcza, klucz i winogrono. Także tutaj w tej grze nie ma wygranej. Szukamy wygrywającej liczby, a będzie to liczba dwanaście. Trzymajcie kciuki, żeby się udało na tę dwunastkę natrafić. Mam jedenastkę. Tutaj mi co chwilę lata, ale mam nadzieję, że to aż tak nie przeszkadza. dwadzieścia sześć, dwadzieścia, dwadzieścia osiem, dziewiętnaście i to chyba byłoby na tyle. Jeszcze tak szybciutko sobie tutaj zerknę, żeby się na pewno upewnić, że niczego tutaj nie, pomyli-, nie pomyliłem, nie pomieszałem, nie, po, nie zagmatwałem, bo wiecie jak to jest. No nie ma wygrywającej liczby, także niestety zdrapka z numerem dwudziestym siódmym się nie spisała. Szybciutko przechodzę do różowego złota. Różowe złoto z numerem piątym. Szybciutko Wam pokażę, żebyście to dobrze widzieli. No i mam nadzieję, że teraz ta zdrapka okaże się wygrana. Ach, no słuchajcie, lecimy, lecimy z tą wygrywającą liczbą, wygrywającymi liczbami w zasadzie. Mamy trzydzieści pięć. Zobaczcie, tutaj mamy dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem i ostatnia z wygrywających liczb to trzydzieści cztery. Szukamy tych liczb. Czy się uda trafić? Zaraz zobaczymy. Jest, jest pierwsza wygrywająca liczba dwadzieścia siedem. Dobrze się te zdrapki dzisiaj sprawują. Tutaj osiemnaście, dwanaście, dwadzieścia pięć. Tutaj wygranej niestety nie ma. trzydzieści dwa. I lecimy do kolejnego rządku. czterdzieści trzy, czternaście, trzydzieści, dwadzieścia osiem. No, zobaczcie, bardzo blisko. I czterdzieści jeden. Sprawdźmy, co mamy pod dwadzieścia siedem. Jest to pięć złotych, ale to nie koniec, ponieważ mamy tutaj jeszcze mnożnik wygranej i możemy w tym momencie tę wygraną pomnożyć, ale niestety jej nie pomnożymy, dlatego że mamy razy jeden. No, ufam na słowo, że jest tu <laughs> pięć złotych, także różowe złoto się jak najbardziej sprawdziło, dołącza do Kocham Zimę. A ostatnia zdrapka na dzisiaj to Big siedem, Big siedem i ta akurat jest z numerem piętnastym, moi drodzy, piętnasty numer. Tutaj wiadomo, szukamy pliku i Wygrywających liczb, ale też siódemeczki. E, też siódemeczkę możemy znaleźć, także jak najbardziej mile widziana. Szukamy w takim razie, żeby tutaj o, trafić w odpowiednie miejsce. Mamy kolczyki, mamy kapelusz. Zobaczcie, pierwsze dwa symbole, no niestety puste. Niestety puste. Lecimy do kolejnego symbolu. Jest to symbol worka. Kolejny symbol, tutaj mamy pierścionek. Serduszko, nie ma wygranej. Szminka, moneta, dzwonek, róża, czekolada, czekolada nie jest wygrywającą liczbą, jakbyście wiedzieli, kto mi pod nogami leży. Dobra, lustro, lustro, następnie garnek. Kolejnym symbolem jest brylant. Następnym symbolem jest trofeum. Tutaj mamy podkowę. I ostatni już rządek w tej grze, w grze Big siedem, jest to klucz, flakon perfum, safe, świnka i uwaga, torba, po prostu torba. Zdrapka, podejrzewam, że jest pusta. Nic nie pominąłem. J, C oraz G. Trzy literki inne kontrolne świadczą o tym, że niestety ta zdrapka leci do kosza. No i sobie sprawdźmy, co udało się wygrać w tej zdrapce Kocham Zimę. Kocham Zimę za dwa złote, a aż pięć wygranych. Jest to coś fantastycznego. Fantastyczna zdrapka się trafiła. No dobra, szybciutko sprawdzamy. Pod trzydzieści dwa mam dwa złote. Tutaj mam dwa złote. Pod dwadzieścia dziewięć mam dwa złote. Tutaj również dwójeczka, tutaj dwójeczka i tutaj dwójeczka. pięć wygranych, ale pięć wygranych, co łącznie daje mi kwotę w wysokości dziesięć złotych. Także tutaj dziesięć, tutaj pięć, to jest piętnaście złotych w dzisiejszym odcinku. Uważam, że wynik jest naprawdę pozytywny. Jeżeli podobał Wam się odcinek, serdecznie zachęcam do zostawienia łapki w górę. Kto mojego kanału nie subskrybuje, to zachęcam do subskrypcji. Widzimy się w kolejnym razem. Trzymajcie się.